Cześć, jestem Vanessa i mam 16 lat, mieszkam w Słupsku. Na co dzień chodzę do szkoły, ale w weekendy robię paznokcie znajomym lub rodzinie. Swoją przygodę zaczęłam we wrześniu 2023 roku, czyli niedawno, a już znajomym i rodzinie robisz pazury? Dobra, o ile są produkty sterylne, to to jest dobra opcja, żeby sobie potrenować i o ile też jakiś kurs za tym idzie. Ale interesowałam się tym już dużo wcześniej. Nie przeszłam żadnych kursów. Swoją wiedzę czerpię z internetu i przyglądania się, jak robi to moja ciocia, stylistka. Pozdrawiam całą ekipę Quloo. Pozdrawiam również. Jestem ciekawa, jak ta twoja ciocia robi te pazy i czy masz dobry wzór do naśladowania. Mamy tak, pochłaniacz, lampa, pochłaniacz, fryzarka właściwie. Okej. Ojejku, to są cęgi do paznokci u stóp. Mam nadzieję, że nie robisz tym skórek. Ojoj. No dobra. Okej, za dużo mi to zdjęcie nie mówi, jeżeli chodzi o preparaty i tak dalej. Nie wiem, czy masz pojęcie, do czego to wszystko tu jest i co to tam jest. Przede wszystkim. No ale dobra, no okej, lećmy. Lećmy z pazurami. Nie są złe, są całkiem, całkiem estetyczne. Dobra, od boku pojawiła nam się niestety, ale brzydka prawda. I to dość mocno brzydka, bo o tyle, o ile od góry ktoś by powiedział, o, spoko, coś się tu, nie wiem, może nie widać na zdjęciu. To od boku to już widzę dwa bardzo poważne błędy. Pierwszy jest bardzo mocne wyrzynanie krawędzi dolnych, przez co robi nam się taki krótki, ale szpic, krótki, ale owal właściwie. A druga rzecz to jest bardzo grubo przy samym czubku, dlatego ten pazur wygląda jak taki bubble nails od boku. Jest za dużo produktu. Jest albo nieprawidłowo opiłowany. Więc to na pewno. Widać, że w tej jednej ręce tak jakby paznokcie są krótsze, ale to może być też kwestia zdjęcia tak zrobionego i ułożenia dłoni, bo tu tak się to nie rzuca w oczy, za to tu już widać, że te paznokcie są dłuższe w tej dłoni niż w tej drugiej, ale to tak mówię, to może być kwestia zdjęcia i ułożenia dłoni. Więc to na pewno trzeba poprawić, to przestać piłować te krawędzie dolne, czyli wyrzynać krawędzie dolne. A druga sprawa to grubościomierz i zmierzyć sobie paznokcie w strefie stresu, czy tam jeszcze można coś dopiłować, czy nie, bo uważam, że mogłabyś je robić te paznokcie bardziej smukłe. Tutaj troszeczkę jest do tak krótkiego paznokcia, troszeczkę za wysokie te apeksy budujesz, więc spokojnie można z nich zejść.
Widzę pył pod paznokciami, więc mam obawę, że robisz ludziom paznokcie bez rękawiczek. Mimo że to jest rodzina, znajomi, ktoś tam, to wirusy nie wybierają i choroby. Ona nie ominie twojej koleżanki, bo jest twoją koleżanką i może mieć koleżankę jakąś grzybicę, coś, cokolwiek. Więc bardzo bym prosiła, jeżeli nosisz, to super, to super. Jeżeli nosisz rękawiczki przy robieniu pazurów, to nie ma co. No i to takie, no ogólnie nie są to jakieś mega duże błędy. Jest to do szybkiego usunięcia, tylko ważne jest to, żeby o tym pamiętać, świadomie te krawędzie dolne, pilnować ich niepodcinania. Gorzej, jak już sobie zrobiłaś zły nawyk i wszystkim tam tak rżniesz te <laughs> krawędzie dolne, to wtedy trzeba bardzo się pilnować, żeby ich nie wycinać ponownie. Przy następnych wykonywaniu następnej stylizacji, bo to już później jest silniejsze od nas, ręka sama piłuje. Kolejna osoba. Hej, mam na imię Karolina, mam 21 lat, pochodzę z Ciechanowa, aktualnie jestem na trzecim roku pielęgniarstwa. Paznokciami interesuję się mniej więcej 6-7 lat, oj, czyli jako taka dość młoda osoba zaczęłaś. Na początku była to sama hybryda na naturalnej płytce, jednak tak od 3-4 lat próbuję swoich sił w przedłużaniu żelem. Przedłużam paznokcie sobie oraz okazjonalnie swojej mamie. Nie mam żadnych szkoleń, wiedzę czerpię z internetu i tak metodą prób i błędów coś tam mi w końcu zaczyna wychodzić. W komentarzu załączam zdjęcia swojej ostatniej pracy. Liczę na wskazówki, co mogłabym poprawić w swojej pracy. Dobrze, Karolina, już zerkam. Okej. No nie przestaniecie mnie zadziwiać, nie? Tymi szablonami. Frezy raczej sobie jakiś inny kupiłaś. To jest co prawda pudełko z tym po tych gratisowych, ale chyba tu są jakieś inne włożone. No na pewno ten nie jest gratisowy. Ten. No dobra, nośnik, ale no tu opaski ścierne wyglądają dość chyba git nawet. Płomyczek. Płomyczek. To nie wiem, co to jest. Kuleczka. To jakiś frez do masy. Raczej produkty nie są sterylizowane, bo jak są tak w takim pojemniczku, to no wiadomo, że nie są jałowe. Cążki nie do końca widać. Mamy co? Kolor, baza, top. A gdzie preparaty, koleżanko? Cleaner tu jest tylko. A gdzie dehydrator, primer? Chyba że ten cleaner już dehydruje. NTN. Zaraz sobie sprawdzimy. O, tutaj jest ten cleaner. To jest ten sam chyba.
A nie, no nie dehydruje. No ale jak ci się wszystko trzyma, to może akurat jest git. Bo to woda jest, tak? Wodą wody nie wyciągniesz. Ja to zawsze będę powtarzać. Do znudzenia. Dobra. Może jeszcze masz jakieś więcej rzeczy, tylko po prostu nie wstawiłaś do zdjęć. Zobaczmy w końcu pazy. Wyglądają dość estetycznie, wręcz ładny, symetryczny. O, tutaj dobrze widać, że no coś tutaj z budową nie gra, jak jest tyle zapowietrzeń dookoła i tak sucho jest. Coś tutaj nie pykło. Chyba że może z opiłowaniem coś, no bo od tej perspektywy to mi to nic nie mówi, tylko że różnie podłożyłaś szablon. Ten wyżej, ten niżej, ten średnio, ten też średnio, tak nie do końca równo. Od góry tego nie widać. Dobrze nosisz kwadraty, bo do twojego kształtu opuszków to jest naprawdę git. No okej, takie mam, nie wiem dlaczego, ale patrząc na te pazury mam wrażenie, że coś tam w strefie stresu nie jest dość odpowiednio grubości. Nie wiem, tak mi się tylko wydaje, bo na podstawie tych zdjęć tak nie do końca jestem w stanie stwierdzić, bo tu jest w ogóle do góry nogami, a tu jest z flashem, to też tak nie do końca i takie troszeczkę poruszane jest to zdjęcie. No nic, jest estetycznie, myślę, że do poprawy będzie tylko zwrócenie uwagi na to, bo tu chyba jest oliwka, dlatego na tym zdjęciu tego nie widać. Zwrócenie uwagi, czy jest równiutko, ładnie, cieniutko przy skórkach materiału, bo on tam widzę zaczyna się zapowietrzać. To niedobrze, bo może to zapowietrzenie iść dalej. Tutaj na tych zdjęciach to widać lepiej. No okej, no i więcej raczej chyba nie wycisnę. Ten mały bym chciała od boku widzieć paznokieć, ale chyba tu żadnego zdjęcia z tym małym. Nieostre. Średnio. No dobra, więcej nie wycisnę, Karolina. Jest tu potencjał w tym wszystkim. Tylko żeby pracować sterylnymi narzędziami, jeżeli też robisz innym osobom paznokcie. W każdym razie tutaj to już na tyle. Hej, mam na imię Gosia, mam 17 lat i pochodzę z okolic Wrocławia. Paznokciami interesuję się od jakoś 3, może 4 lat. Nie przeszłam żadnych kursów jeszcze. Wiedzę czerpię z internetu, YouTube'a, waszego kanału oraz kilku profili na Instagramie. Paznokcie robię głównie sobie, czasami zdarzy mi się robić koleżance albo mamie. Jak jeszcze sami siebie krzywdzicie, to... Ale jak jeszcze komuś robicie pazury i nie używacie sterylnych narzędzi, to już mi tam...
W moich paznokciach jedynym problemem jest mój paznokieć na kciuku, który jest krótki i szeroki. W komentarzu wrzucam zdjęcia, nie krzycz za frezy, przymierzam się do kupna nowych. Liczę na jakieś drobne wskazówki, które mogłyby mi pomóc. Pozdrawiam całą ekipę Quloo. Pozdrawiam również. Oj, oj. Tu jest chyba dość sporo topu na skórze, koleżanko. Czy to nie są tipsy przypadkiem? Tak trochę wygląda jak tipsy. Ojejku, te frezy, takie wszystkie brudne. Tutaj nawet myjki chyba nie ma ultradźwiękowej, żeby je chociaż wymyć. O, kobieto! Może dlatego są tak pozalewane skórki, bo ty po prostu nie potrafisz dobrze ogarnąć tymi frezami tego. A kciuk jest dość faktycznie szeroki. A, bo ty masz, bardzo możliwe, że masz brachydaktylię, tylko nie możesz temu kciukowi tak wyrzynać krawędzi dolnych, bo on będzie śmiesznie wyglądał. Więc pilnuj tego, żeby krawędzie dolne szły ładnie równiutko. Okej. Będzie też głębszy tunel, a paznokcie będą wyglądać smuklej. Bo to, chyba że on tak rośnie po prostu, no ale to wtedy tipsy odpadają, wtedy musisz szablon podłożyć, koleżanko, do tego jednego paznokcia. Więc tipsy odrzuć, a idź w szablony. No i dość mocno sobie przepiłowujesz te krawędzie dolne od spodu i są nierówne one i są przepiłowane. Czyli mniej piłowania od dołu, więcej od góry. Tyle. A druga sprawa to to, żeby więcej piłowania od góry było, żeby tutaj ładny był równy, bo popatrz, ile tu będzie grubości, to wszystko można zejść z tej grubości. Dobra, trochę przesadziłam. No, mniej więcej, mniej więcej. Czyli tak, mniej od dołu, więcej od góry. Zmienić frezy na pewno do nabłonków też trzeba zmienić. Bo wydaje mi się, że to jest przyczyna tego, że tu są tak pozalewane skórki. Że jest po prostu nieczysto, nie ma czystej płytki przed nałożeniem kolejnych warstw. I to już na etapie bazy niestety chyba wszystko się dzieje. Uwaga, apel. Każdego, kto używa tych frezów gratisowych do paznokci, a nie do metalu, szkła czy tam plastiku, powinno ogarnąć uczucie konfuzji, bo to nie może tak być. Widzieliście, jak te skórki wyglądają i widzicie tutaj winowajce. Więc proszę odrzucić te frezy i zacząć dobrze pracować.